Dzisiaj w Radiu Z pani Urszula Pasławska, reprezentantka waszych byłych partnerów, mówiła dużo o tym, że czas jest na to, żeby uzgadniać teraz wszystkie te ustawy, które są ważne i które mają wejść w życie, żeby być skutecznym z prezydentem, że tak trzeba to teraz robić, że w ten sposób po prostu trzeba działać, bo inaczej się nie da przez najbliższe dwa lata.
Czekajcie, bo możecie się dowiedzieć, że idziecie do P S L u.
Czy pan popiera takie stanowisko uzgadniania wszystkiego, co ma być potem podpisane już na wstępie z panem prezydentem?
Ja uważam, że absolutnie z prezydentem rozmawiać trzeba. Zawsze stałem na takim stanowisku, na każdym wymiarze, bo to jest prezydent. Innego w Polsce przez pięć lat nie będzie, a bez prezydenta nie da się domknąć procesu legislacyjnego, bez prezydenta nie da się wielu rzeczy w Polsce zrobić. Chcemy, lubimy, nie lubimy, nie chcemy, to jest prezydent. Dlatego uważam i mówiłem o tym też publicznie w ostatnich dniach, cieszę się, że Ula też jest tego zdania, czy P S L jest tego zdania, że z prezydentem trzeba rozmawiać. Będą takie ustawy, w których trzeba będzie jasno i wyraźnie pokazać, że my się z prezydentem nie zgadzamy. W kwestiach fundamentalnych, w kwestiach wartości, w kwestiach, w których nie będzie zgody. I wtedy uchwalić ustawę, jeżeli pan prezydent skonfrontowany z nią zdecyduje się ją zawetować, to pokazać jasno, że bierze odpowiedzialność za tę część Polski, która nie została naprawiona. Natomiast my tutaj w Sejmie osiemdziesiąt procent czy dziewięćdziesiąt procent ustaw, które uchwalamy, to są ustawy często techniczne, zmieniające parametry życia, czy to gospodarczego, czy publicznego, czy tych czy innych usług publicznych. I w tej sprawie należy na etapie procesu legislacyjnego, jestem tego samego zdania, rozmawiać z prezydentem. Nie czekać na weto w milczeniu, bo nie dowieziemy rzeczy dla ludzi. Tylko sprawdzać, co ten ośrodek, który w Konstytucji został przewidziany jako finalnie jakby zwieńczający proces stanowienia prawa, ma w tej sprawie do powiedzenia. Może będziemy w stanie wypracować rozwiązanie i zmniejszyć ryzyko weta. I ustawy posłużą ludziom. My tu nie jesteśmy dla walki plemion. My tu nie jesteśmy dla swoich stołków. My jesteśmy do tego, żeby codziennie przesuwać Polskę w dobrą stronę o centymetr, o dziesięć centymetrów, o metr. I tego się nie da zrobić bez współpracy z panem prezydentem. Wszystkich będę do takich rozmów konstruktywnych na poziomie roboczym, na poziomie prac w Sejmie, w komisjach gorąco zachęcał.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.